Dzień dobry! <laughs> O, koty jak się zdziwiły, tak? Koty jak się zdziwiły. Witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj będzie vlog. Yy, zaraz mój mąż wróci z pracy, jedziemy do Ikea. Czujecie to? My do Ikea. Czujecie to? No i stwierdziłam, że nagram Wam vloga, bo przecież taki był płacz, że nie ma vlogów. Że o matko, no już tak ryczeliście tam jak małe dziecioki normalnie. Mówię, no nie wytrzymam z Wami za chwilę, no już mówię, o matko, więc zlituję się, mówię, nagram dla nich vloga, tak jak zawsze to robiłam. I chodzi o to, ale se tło znalazłam, że przed chwilą byłam ubrana w golf, który Wam zaraz pokażę, ale y, musiałam go zdjąć. Na temat golfu będzie za chwilę i chcę powiedzieć tylko tyle, że nie chciałabym nagrywać tylko i wyłącznie tego vloga w domu. Chciałabym nagrać też coś tam, jak będziemy, ale ja się cholera jasna do... żeby nie przeklinać, wstydzę. No ja nie wiem, no normalnie tak to mogę stać, gadać i normalnie tańczyć, śpiewać i nie wiem, nago łazić, a jak mam iść publicznie wyjąć kamerę, no to mnie krew zalewa i po ptokach jest, no. Nie wiem. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. A teraz przejdźmy do golfów. Nienawidzę golfów, nigdy nie lubiłam golfów i nie będę lubiła golfów. Normalnie dostaję białej gorączki, krew mnie zalewa, gorąco mi się robi, siódme poty mnie oblewają i nie mogę. I ten golf wygląda następująco. On jest fajny, słuchajcie, on jest wygodny, materiał leciutki, guziczki ma tutaj takie ekstra. I ten golfik jest przylegający do szyi. Ostatnio w filmiku takim krótkim, który Wam pokazałam, możecie zobaczyć, jak to wszystko wyglądało. I on przylega do szyi, ale on nie jest obciskający strasznie. To znaczy, no nie odstaje, ale przylega do szyi. No i nie mogę. No uwierzcie mi, że nie mogę. Miałam go na sobie tylko przez chwilę, gdy do Was gadałam w tamtym filmie i stwierdziłam, że no cholera jasna, nie, no nie da się, po prostu nie da się.
A tu mam rzeczy do wyrzucenia, bo zaraz będziemy wychodzili, jak mój mąż przyjdzie. Żel z Balea, który zużyłam, yy, który kosztuje grosze. To niestety muszę wyrzucić. Jest to z Yves Rocher i to była maseczka, która miała być do twarzy i do włosów. Do włosów to się za Chiny Ludowe nie nadaje. Naprawdę, bo to ma w sobie jakieś takie drobiny, coś, coś takiego, później mi to w kłakach zostaje. Także, no nie chcę mi się nawet o tym rozgadywać. I tu była płukanka taka octowa z malin, z octu z malin, z Yves Rocher i ona jest fajna, ona jest ekstra, bardzo włosy mi się po tym zmiękczają i nawilżają, ale uważam, że z naszej firmy Marion, która jest dużo tańsza, ta płukanka bardziej się opłaca, a ta jest po prostu moim zdaniem za droga. I tu mam olejek, opakowanie od olejku, który teraz wyjęłam z, do użytku i to jest Alverde z tymi pięcioma olejkami. Tu macie olejki, możecie sobie przepi- przepisać, przeczytać, jakie to są. A ja po prostu teraz zużyłam, o, to jest ten z rozmarynem i mm, cytryną. Wiem, że to jest dość specyficzny zapach, nie wszystkim się on podoba. Ja jednak naprawdę lubię takie dziwne zapachy i on mi w ogóle <laughs> nie, nie przeszkadza. Zawsze jak się nim nasmarowywałam, bo to jest na y, ten, na celulit. No i słuchajcie tego, zawsze jak się nim nasmarowałam, to yy, smarowałam sobie brzuszek, yy, pupkę i udka. No i Juda. <laughs> I mój mąż zawsze mówi tak, a ty znowu się tą kamforą nasmarowałaś? Baja bongo. Więc dobra, trzymajcie kciuki za to, abym się odważyła i wyjęła tą kamerę w tej Ikei albo w ogóle gdziekolwiek na chwilę, no przecież nikt mnie nie zje, nie? No. A teraz zobaczcie, co tu się dzieje. Ja już zaraz będę ich całować. No hi, gruby! Nie, nie, no. Dawno nie byłeś na filmie, wiesz. A mi? Gdzie masz rączki, kochany mój? Tu, a co się z... Ojej! No na tle prania. No kochany mój. No mi. Nie przejmujcie się, jak robił mi, tak robi mi cały czas. No Bazyl, zobaczcie. Gabaryty. A ja mam papcie i łażę w majtkach. <laughs> Jeszcze się nie ubrałam od spodu, od spodu, od dołu. Taki jestem śliczny. Mi. O nie, żadnych klejnotów na wizji, nie, absolutnie. Ja nie, nie będę później z cenzurą walczyć. A ty co? O, coś się ruszyło. Tak?
No dobra. Jedziemy zaraz i wy też trzymajcie kciuki, żeby nam się udało coś nagrać. Ojej! Tak. Czego, Milano, ty miączysz? Tu jest wszystko. Mm, tu jest po prostu wszystko. Najważniejszy jest bluszcz. Bluszcz. Nigdy bym nie powiedziała, że kupię sztuczne kwiaty. Ojeny. Co się z ludźmi robi? Ty, toaleta. Toaleta? Niuni. No. Ale bajer. Fajne. Składasz mi? Oho. Mi będzie składał.
Bo idzie podkładka i śrubka, no to jest prosty swój.
Co myślisz?
Dobra.
Hmm?
Czy to było?
Źle robisz. No on ci mówi.
Nie, dobrze robię.
No jest, turysta. Ale piękne. A jak mój bluszcz spadnie, to masz wciry. Niuni? On pomaga. On chce. Mówi, że źle robisz. Mi?
Jeden mądrzejszy od drugiego. Nie on?
Tu się nie da się zrobić, to jest wszystko.
No ale on ci pomaga.
No tak, dupą jak zasłonił obrazek, to mi pomaga.
Nie, no dupą na, dupą na obrazku siedzisz.
Weź ten ogon.
Halo, puszysty. Niuna, dobrze mówiłeś.
Dwie ciemniejsze, dwie jaśniejsze są, tak?
A widzisz. Oni dobrze mówili. O, on ci tam pokazuje, zobacz, zobacz, zobacz.
Dobrze mi się wydaje?
O, on ci mówi, zobacz. Niuna to jest po prostu...
No już mam dosyć ich.
Jak dosyć, oni ci pomagają. A se pomyśl, co będzie przy szafie. <laughs>
Czekaj, to tu.
Niuna ci pokazuje, to nie tu.
No tu jest dziura, tu nie jest dziura.
Zaakceptowane.
No mieli już tak będzie zaraz.
Aha. Bluszcz. Zaakceptowane czy nie? O, zaakceptowane. On sobie myśli, ale mam plac zabaw. <laughs> Nowy drapak. Czy ty mądry jesteś?
Jak łazisz?
No już Chiquita w zoo. Chiquita w zoo. Nie no. Tam będzie bluszcz.
Milik na wierzchu jeszcze coś. Oho.
No widzisz?
Już będzie fruwał.
Tak, bluszcz będzie fruwał. Składanie szafy Niuni, bo pozarywasz dechy. <laughs> Pozarywasz dechy, a ty? Z drążkiem. Walczysz z drążkiem? Buzia, rozpakuj rzeczy z Ikei. Oho! Baja bongo.
Co znaczy?
On ci tłumaczy. Źle zaczynasz już, patrz. On ci wytropi, która pierwsza. Mówi, że ta. Nie, nie no, on nie jest zainteresowany, on tak tylko, wiesz, będzie zerkał.
No, na instrukcji musiałeś usiąść, tak? Tam nie masz miejsca.
No on musi.
Matko jedyna, co za kocisko. Jak to idzie?
Mi. O, widzisz? Śrubokręt. On już ci pomoże.
No tak, potrzebny, no wkręty tam no.
On ci pomoże.
Ty mała chude małpo.
O, o, widzisz? Tu musisz zacząć.
Gdzie jest pięćdziesiąt złotych? Oddawaj.
No, oddaj pięćdziesiąt złotych.
Tam.
No widzisz? I kup se śrubokręt.
Dobra, czy to jest pierwsze?
O nie, turysta.
Gruby.
Turysta.
Gruby stwierdził, że coś jest nie tak.
Niuni.
Bawi, położył się, to się bawi.
Niuni. Ty już prawie w, sza- w szafie siedzisz.
Je, je, je. Będzie się z nim bawił.
Co tu wystaje? O jest, szkita. Mi, zajrzyj. O nie! No nie wytrzymam chyba. Buzia, no takie numery. Takie numery. To jest twoja pierwsza i ostatnia szansa posiedzenia w prawie szafie. No niunek. A mi jakiś zdziwiony. Mówi, tego porąbało. I staremu odbiło. Tu już mamy nogi przy szafie. Niuny na pazura bierzesz? Niuny na pazura bierze. Ale szpon! Ale szpon!
Dobra, klucz nie ma składania.
Buzia, oddaj klucz! Oddaj klucz. No oddaj klucz. Wysuń go tam. <laughs> Nie no, Buzia, jaki aktyw.
Lubię.
No niuni, ja tego nie wytrzymam. Na starość go y, wali na łeb. <laughs> No niunek, no. Ja cię błagam. Ty nie rób takich pozycji psujących, bo się nie złożysz z powrotem. No, niuni.
A, na pazury jak? Gryzie.
Ja nie wiem, generalnie to chciałam powiedzieć, że przez tych czubów nie idzie szafy złożyć. Proszę składać, ja idę na kompa.